Głosowaliście w sumie na trzydzieści dwie płyty. Oto zespoły, które znalazły się w drugiej dziesiątce. Na dwudziestym miejscu Demise, na dziewiętnastym Unleashed, na osiemnastym Squash Bowels, na siedemnastym Grzegorz Kupczyk, na szesnastym Hate, na piętnastym Vader, na czternastym Batalion Demon, na trzynastym Sparagmos, na dwunastym Syndicate, na jedenastym Moonlight. Do pierwszej dziesiątki przejdziemy już za chwilę. Dziesiątka najlepszych polskich płyt roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego według słuchaczy programu Metal Hammer Show w Radiu Białystok. Na dziesiątym ex aequo trzy płyty: Reborn in Pain, The Villain, dwa T M dwa trzy Tymoteusz i Elysium Christ Agony. Na dziewiątym Satan Swept Moon, na ósmym Unknown Dimensions i Dominium, na siódmym Blind Existence i Sceptic, na szóstym Amazing Atomic Activity i Acid Drinkers, na piątym Graphite i Closterkeller, na czwartym Satanica i Behemoth, a na trzecim Mercury, to najnowsza płyta grupy Tower. Fragmentu tej płyty słuchaliśmy przed chwilą, to był utwór The Tempter, natomiast na miejscu drugim płyta zatytułowana My Guardian Anger i Lux Occulta. Guardian Anger to pozycja numer dwa plebiscytu na najlepszą polską płytę roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Ciekaw jestem, czy domyślacie się już, jaka płyta znajduje się na miejscu pierwszym. Zanim jednak przejdziemy do pierwszej, pierwszego miejsca, przypomnę wam dziesięć płyt, które uznaliście za najlepsze płyty roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Na dziesiątym Christ Agony Trilogy, na dziewiątym Trauma Daimonion, na ósmym Acid Drinkers Varan Strikes Back Alive, na siódmym Lux Occulta Major Arcana, na szóstym Sweet Noise Koniec Wieku, na piątym Vader Kingdom, na czwartym Tower The Swan Princess, na trzecim Vader Life in Japan, na drugim Acid Drinkers High Proof Cosmic Milk i na miejscu pierwszym w roku ubiegłym Artrosis Ukryty Wymiar. Czyżbyśmy byli świadkami narodzin nowej świeckiej tradycji, która nakazuje wam głosować na <laughs> każdą nową płytę Artrosis? Tak się bowiem składa, że za najlepszą polską płytę roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego uznaliście płytę Pośród kwiatów i cieni właśnie grupy Artrosis. Pośród kwiatów i cieni, waszym zdaniem najlepsza polska płyta roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Przyznam, że moim zdaniem również. Teraz przechodzimy do podsumowania roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w kategorii Świat. Głosowaliście w sumie na sześćdziesiąt sześć płyt, oto dziesięć zespołów, które znalazły się w drugiej dziesiątce. Na dwudziestym Iced Earth, na dziewiętnastym In Flames, na osiemnastym Coron, na siedemnastym Cannibal Corpse, na szesnastym Mayhem, na piętnastym Cradle of Filth, na czternastym Lacrimosa, na trzynastym Marduk, na dwunastym Satyricon, na jedenastym Anathema. A pierwsza dziesiątka już za chwilę.
Płyt roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w kategorii Świat. Na miejscu dziesiątym dwie płyty ex aequo, The Butterfly Effect, Moonspell i Failures for Gods, Immolation. Na dziewiątym The Light of the, at the End of the World i My Dying Bride. Na ósmym Skeleton Skeletron, Tiamat. Na siódmym Nine, Mercyful Fate. Na szóstym Dimmu Borgir, Spiritual Black Dimensions. Na miejscu piątym World Coming Down i Type O Negative. Na czwartym The Gathering, Testament. Na trzecim Nine Equilibrium, Emperor. Z tej płyty właśnie słuchaliśmy przed chwilą utwór Analogy of Icarus. Natomiast na miejscu drugim płyta zatytułowana Eternal. To płyta z repertuaru zespołu Samael. Eternal, waszym zdaniem płyta numer dwa w, w plebiscycie na najlepszą płytę roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Podejrzewam, że większość z Was domyśla się już, jaka płyta znajduje się na pozycji numer jeden. Wcześniej jednak przypomnę Wam, jakie płyty uznaliście za najlepsze płyty roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Na dziesiątym Anathema Alternative cztery, na dziewiątym My Dying Bride thirty-seven point four eight eight percent, na ósmym Morbid Angel Formulas Fatal to the Flesh, na siódmym Metallica Garage Incorporated, na szóstym Cradle of Filth Cruelty and the Beast, na, na piątym Moonspell Sin Pecado, na czwartym Therion Vovin, na trzecim Cannibal Corpse Gallery of Suicide, na drugim Slayer Diabolus in Musica i na pierwszym Death The Sound of Perseverance. To były najlepsze płyty roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Natomiast za najlepszą płytę roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, dziewiątego uznaliście krążek Symphony and Metallica. Z płyty Symphony and Metallica. Przyznaję, że jest to płyta, która rzuca wręcz na kolana swoim brzmieniem. Mnie jednak do tej płyty nieco zniechęca zawartość, mianowicie za mało tutaj starych utworów, które lubię i cenię najbardziej. Na mojej prywatnej liście e, najlepsza płyta roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego to The Gathering Testamentu, a nieco później Lacrimosa, oczywiście Lacrimosa, moja ulubiona Lacrimosa i Elodia, a na miejscu trzecim Samael Eternal. I jeszcze jedna bardzo ważna i bardzo miła rzecz. Nagrody w plebiscycie można było wygrać dwie płyty kompaktowe In Extremo i Defender oraz dziesięć kaset, między innymi Covenant, Ancient, Danzig, Emperor, Udo, Pegasus, Peccatum. Nagrody w tym plebiscycie ufundowała wytwórnia Mystic.
Uwaga, uwaga, przystępujemy do losowania. Płytę kompaktową In Extremo otrzymuje Łukasz Kiełcz z Białegostoku. Płytę kompaktową Defender otrzymuje Adam Drozdowski z Łomży. Natomiast po dwie kasety otrzymają Kamil Wańczewski z Sokółki, Szymon Maliszewski z Brańska, Andrzej Grala Mikołajki, Robert Stasiński Węgorzewo i Marcin Pajkert Białystok. Gratuluję serdecznie. Przypominam, że za tydzień ogłosimy wyniki kolejnego plebiscytu. Tym razem będzie to plebiscyt na najlepszą metalową płytę wszechczasów. Dzisiaj na zakończenie jeszcze przez chwilę Metallica. Za uwagę dziękuję, Sławek Sokołowski. Do usłyszenia.